Dzień dobry wszystkim, witamy na kolejnym, w kolejnym odcinku History Tent. Tym razem opiszemy najbardziej popularne auto, czyli Volkswagena Garbusa, który według P Z U nie jest popularnym autem, bo nie jest. O tym w tym odcinku. Volkswagen yy, Garbus yy, był produkowany w latach praktycznie po zakończeniu drugiej wojny światowej, czy jeszcze w czasie drugiej wojny światowej. Miał być samochodem ludowym, stworzonym przez nazistów w nazistowskich Niemczech i był produkowany tak naprawdę do lat dwutysięcznych jako auto yy, dla mas, dla ludu. Było to dosyć ciekawa, ciekawy pojazd, yy, prosty bardzo, przypominający takim zgrabną kulkę. Yy, bardzo, się, bardzo popularny, szczególnie w, yy, w krajach yy, Ameryki Łacińskiej i tam do dzisiaj jest bardzo popularnym autem. Yy, mi się wydaje, że z tego powodu, że nie ma ogrzewania. To auto ma bardzo słabe ogrzewanie yy, i co ciekawe, były chętnie kupowane w takich krajach jak skandynawskich, jak Szwecja, gdzie były montowane pod maską specjalne Webasta do podgrzewania tego auta, ponieważ to ogrzewanie było kompletnie niewydolne. Stąd nasze takie grube ubranie, czapka, kurtka ciepła oraz rękawice, ponieważ inaczej w tym aucie się jeździć nie da. Ten Volkswagen konkretnie służył w wojsku niemieckim w Bundeswehrze i był wykorzystywany jako taki auto, podobnie jak u nas w latach osiemdziesiątych czy dziewięćdziesiątych duże Fiaty, Polonezy, jakieś inne auta, które produkowaliśmy w tych latach. One trafiały do wojska jako takie auta do codziennych, załatwienia codziennych spraw. I ten Garbus w takiej jednostce też służył, yy, niemieckiej Bundeswehrze. W latach dziewięćdziesiątych były wycofywane, ten został wycofany w czwartym czy piątym roku. Trafił do Niderlandów, tam został troszeczkę przerobiony, założono mu inne kierunkowskazy, nie wiem czemu amerykańskie, założono mu lepsze lampy oświetleniowe, takie fantazyjne pod spodem, e, zostały założone halogeny przeciwmgłowe, także to wszystko zostało założone. Ja tego nie demontowałem, ponieważ to się świetnie sprawdza w codziennym użytkowaniu tego auta i jeżdżeniu. E, no i auto tak naprawdę z małymi przebojami trafiło tutaj do nas, do muzeum. Zapraszam na opis auta. Silnik umiejscowiony jest, silnik i skrzynia są umiejscowione z tyłu. Otwieramy go taką fajną klapą do góry. I co tutaj mamy? Mamy potężny już z lat osiemdziesiątych, siedemdziesiątych, osiemdziesiątych filtr powietrza. Jeszcze prądnica się zachowała w tym samochodzie. Układ zapłonowy, czyli cewka i rozdzielnik są tutaj bardzo charakterystyczne, można łatwo do tego dojść. Wlew oleju, bagnet, pasek napędzający prądnicę. Wszystko jest bardzo proste w tym samochodzie, nie wymaga tak naprawdę wiele. Tutaj chciałbym pozdrowić szczególnie kolegę Bociana z Piły, dzięki któremu ten samochód nabrał mocy, ponieważ był strasznie zamulony i okazało się, że zawory są podparte i to przyjechał fachowiec od garbusów i po prostu, można powiedzieć, pół godzinki załatwił cały problem w tym aucie. Naprawdę miło się patrzyło na tą pracę Bociana z Piły, także go pozdrawiam, bo bardzo fajni są właśnie ludzie zakręceni na punkcie ko- ko- konkretnych aut. Ten Garbus został wyprodukowany już w Meksyku. Z Meksyku właśnie sobie ściągano te garbusy i wcielano do armii niemieckiej, do armii Bundeswehry. Także silnik jest bardzo prosty, można by wręcz żartowano w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, że można go odkręcić i wypakować razem z podróżującym, żeby nikt nie ukradł samochodu. Aby dostać się do przepastnego bagażnika, który jest umieszczony z przodu tego samochodu, należy otworzyć drzwi, otworzyć schowek. Jest tu taka dźwignia, którą pociągamy. Idziemy do przodu i podnosimy przód, przednią maskę. No i widzimy, co tam się tutaj znajduje. Brakuje nam koła zapasowego, ponieważ poszło na malowanie proszkowe i niestety jeszcze nie dotarło. W środku, w tym bagażniku powinna być oczywiście taka piękna wykładzinka, która by powodowała to, żebyśmy mieli yy, o tyle miło, że nie widzielibyśmy tych wszystkich elementów. Yy, w samym bagażniku znajduje się bak, yy, czterdzieści litrów paliwa wchodzi do tego baku, znajduje się pojemnik na spryskiwacz, pojemnik do, yy, na płyn hamulcowy i tak naprawdę elektryka, którą możemy sobie tutaj zobaczyć, oraz te yy, fantazyjne elementy plastikowe, które powodują to, że tam jest w środku nawiew. Oczywiście powinien być ciepłego powietrza podczas te wszystkie rurki dochodzić, ale niestety to nie funkcjonuje.
Oczywiście standardowe wyposażenie wojskowe, czyli dwie kamizelki, yy, trójkąt oraz, yy, oraz zestaw narzędzi, który w tym aucie jest przewidziany jako do serwisowania tego auta. Oczywiście jeszcze jest gaśnica, która jest w środku tego pojazdu. Jeżeli chodzi o deskę rozdzielczą Garbusa z lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, ona już zyskała według designu z tamtych lat plastikowe wykończenie. To już nie wygląda tak pancernie i fajnie, jak wyglądały w pierwszych wersjach. Kierownica też oczywiście jest odpowiednio plastikowa. On, podstawowym zegarem jest tutaj główny zegar z prędkościomierz, pokazujący nam prędkość, jaką jedziemy. Jest tank, czyli pojemność zbiornika, pokazuje nam ten wskaźnik pojemność zbiornika. Jest oczywiście wskazówka od oleju, wskazówka od świateł, długich, krótkich. Ciekawostką jest grzanie tylnej szyby. Tego wcześniej w Garbusach nie było, to się pojawiło. Jest tego nawet kontrolka, żeby nie, żeby nie zapomnieć tego wyłączyć, żeby nie, nie rozładować akumulatora. Oczywiście spryskiwacze, wycieraczki, to wszystko już w standardzie było. Tutaj włączamy światła, tutaj jest air, czyli dopływ powietrza. Co jest ciekawe, ten opis tutaj skrzyni biegów, jak obsługiwać skrzynię biegów, jest to po prostu popielniczka, którą możemy sobie tutaj zajarać i kiepować sobie fajeczkę. Oczywiście jest też cały, jest też schowek, schowek, który kryje właśnie ten magiczny element do e, otwierania z przodu, także malutki schoweczek jest. Gaśnica zamontowana, bundeswehrowska wojskowa gaśnica zamontowana po to, żeby można było zagasić ewentualny pożar, który może tutaj nastąpić w tym pojeździe. Zmiana biegów, ręczny i w zasadzie to jest wszystko w tym pojeździe. Tutaj nie ma żadnych innych dodatkowych elementów. To jest tak proste auto, że już prościej się tego zrobić absolutnie nie da. Z ciekawostek jest jeszcze bagażnik. Bagażnik jest z tyłu taki malutki bardzo bagażniczek. On jest zasłoniony, zasłonięty taką płytką i ten bagażnik oraz z przodu są to jedyne bagażniki tego pojazdu, jakie są. Co ciekawe, zachowała się oryginalna tapicerka tego auta, taka jeszcze fajna w kratkę, także to jest też dodatkowy dodatek do tego auta, bardzo miły i fajny. Zapraszamy na odpalanie tego auta i na przejażdżkę. Jak odpalić Garbusa? Mamy Garbusa. To nie jest wbrew pozorom takie proste, jakby się wydawało i takie, takie, takie bezpośrednie. Są dwie metody odpalania Garbusa. Oczywiście przekręcamy kluczyk i wciskamy gaz, to jest pierwsza, ale taką pokażemy, ponieważ jak widzicie, spadł dzisiaj śnieg, co jest tutaj na Pomorzu dosyć rzadkie w tym roku, znaczy w sezonie zimowym w zasadzie. Żeby to zrobić, trzeba otworzyć tą tutaj maskę, delikatnie nacisnąć i taki tutaj półksiężyc wziąć na ostatni ząbek. To jest jego ssanie, takie gaźnikowe ssanie, które jest automatyczne, uwaga. I ono funkcjonuje w ten sposób, że w momencie odpalania mamy yy, Możliwość tego, że odpali nam bez żadnego problemu ów auto. Następnie oczywiście przekręcamy kluczyk, naciskamy sprzęgło i odpalamy. I on nam od razu odpali bez żadnego problemu. Mamy pojazd już odpalony i w zasadzie możemy tym autem po rozgrzaniu, a rozgrzanie trwa około trzech czterech minut, możemy sobie już spokojnie podróżować. No dobra, mamy auto odpalone, wsiadamy, jest luz, popuszczamy sprzęgło, załączamy sobie światła. Następnie oczywiście pasy dla bezpieczeństwa, które możemy sobie tutaj zapiąć. No i jak skoro mamy już wszystko odpalone, gotowe, spuszczamy ręczne i ruszamy. Garbusem się bardzo miło i przyjemnie jeździ. Auto jest dostosowane praktycznie nawet do współczesnego ruchu. Oczywiście nie daje takich możliwości jak auta współczesne, przyspieszenia innych spraw, ale bardzo fajnie, klasycznie się tym jeździ. No i robi niesamowite wrażenie ów samochód. O, typowe zacięcie licznika, lekkie puknięcie, licznik nam pięknie zaczyna funkcjonować. Jedną z najważniejszych rzeczy, którą należy wiedzieć o samochodach marki Volkswagen Garbus, to jest to, że ogrzewanie w nich jest bardzo, bardzo słabe. Niestety, jak widać, promień skrętu nie jest może największy w tym Garbusie. Musimy się trochę namachać. Nie ma wspomagania kierownicy, ale na dwa razy na drodze normalnej zawrócimy. Silnik jeden dwa czy też tysiąc dwieście jest bardzo uniwersalnym silnikiem. Nie do zabicia, nie do zniszczenia. Bardzo prosta konstrukcja, chłodzony powietrzem, duża niezawodność daje temu autu możliwości jako klasykowi spokojnego prowadzenia się i jazdy. Jak widzicie, spokojnie osiągamy prędkość dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Możemy się rozpędzić tym garbuskiem spokojnie do stu na godzinę bez żadnego problemu. Mamy oczywiście wycieraczki w tym aucie, spryskiwacz, wszystko tak jak współczesne auto posiada. Jak widzicie, Volkswagen Garbus nie jest skomplikowanym pojazdem, bardzo fajnym. Polecam szczególnie, aby sobie takie auto kupić jako alternatywę pojazdu polskiego typu Maluch czy duży Fiat. Daje to dużo radości, jest przede wszystkim dużym autem, bo ja mam metr dziewięćdziesiąt i mieszczę się w tym aucie bez żadnego problemu. Eee, także polecamy.
Garbusy. Słuchajcie, nie zapomnijcie o dodawaniu subskrypcji, oglądaniu naszych kanałów. Zresztą bardzo miło, że nawet na mojej stronie muzealnej pytacie się, kiedy będą filmiki z tym albo z tamtym. To jest bardzo miłe, bardzo fajne. E, lajkujcie, bo dla kolegów, którzy stoją po drugiej stronie kamer, to jest bardzo istotne i bardzo ważne i to bardzo lubią. E, I miłe są komentarze i fajne. Specjalnie dla Was tu czapeczka Bundeswehry, piękna, ładna, w rozmiarze sześćdziesiąt dwa, bo tylko taka wejdzie na moją głowę. Także Zapraszamy do kolejnych, oglądania kolejnych odcinków. Postaramy się w takim skrótowy sposób opowiedzieć o tych wspaniałych autach, które trafiają do nas na muzeum. Dziękuję.